Już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Dawaj ją,
Ale to już było i nie wróci więcej. O nie. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Tacy sami. A ściana między nami tacy sami. Wow!
Idzie sobie człowiek czasem sam na sam z ogromnym lasem. Słucha, jak mu szumią drzewa, słucha, jak mu ptaszek śpiewa.
Było po drodze jakieś tam.
Głowa w górę uniesiona, błądzi wzrokiem drzew korona.
Cip, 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 to było?
Nagle czuje w butach wodę i coś ciągnie go za nogę. Bagno, bagno, gdzie nie spojrzę, gdzie nie stanę. Bagno, bagno, wciąga ciało me kochane. Bagno, bagno, wokół bulgocąca masa. Bagno, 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 bagno mnie otacza. Kiedy idę na wędrówkę, biorę z sobą fest małówkę. Po wyżerce nieuchronnie trzeba iść w miejsce ustronne. Wtedy szybko ściągam spodnie, kucam sobie najwygodniej. Ciało moje traci ciężar, nagle w dziawczyn ugrzęzła. Bagno, bagno, gdzie nie spojrzę, gdzie nie stanę. Bagno, bagno, wciąga ciało me kochane. Bagno, bagno, wokół bulgocąca masa. Bagno, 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 bagno mnie otacza. Teraz poczekajcie, ostatnia zwrotka. Każdy człowiek, gdy był młody, chciał wolności i swobody. Kochał góry i doliny, w łóżko każdej wlazł dziewczyny. Ale czas to wszystko leży, człowiek kocha inne rzeczy. Reumatyzm i korzonki, i ramiona ciepłej żonki. Żona, żona, gdzie nie spojrzę, gdzie nie stanę. Ona, ona wciąga ciało me kochane. Żona, żona, wokół bulgocąca masa. Żona, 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 żona mnie otacza.
A wszystko to?
Bagno.